Kiedy zaczynają się problemy w relacjach? Jeżeli chodzi o relacje, to my wszyscy funkcjonujemy w jakimś stylu przywiązania, ale niekoniecznie wiemy o tym. Zazwyczaj nie robimy sobie takich testów na co dzień, ani też nie uczymy się o tym w szkole. A więc jeżeli jesteś osobą, która ma niezwykłą umiejętność wykrywania, kiedy coś w związku się zaczyna dziać nie tak, kiedy pojawia się jakieś zagrożenie i wyczuwasz to jakimś siódmym zmysłem, a potem już dzieje się, czyli śnieżna kula się toczy i nie idzie to w dobrą stronę, czyli potwierdzasz swoje jakieś tam przeczucia w rzeczywistości. Badania pokazały, że osoby, które przejawiają styl przywiązania lękowy, mają jakiś taki zmysł do wychwytywania stanów emocjonalnych u drugiej osoby i rzeczywiście spośród innych ludzi wyróżniały się tym, że robiły to szybciej, ale jednocześnie wyciągały zbyt pochopne wnioski. Dopiero kiedy były zmuszone przeczekać, odłożyć w czasie tą analizę i te wnioski, okazywało się, że były w tych prognozach lepsze. Czyli jakby bardziej, szybciej od innych potrafiły wyłapywać zmiany emocjonalne u innych osób, zanim zobaczyli je inni, ale ich zgubą było to, że za szybko przechodzili do wniosków i działania. Więc jeżeli w relacji, twojej relacji, dzieje się tak, że sytuacja się na przykład powtarza, że w każdym związku jest tak samo, że na początku jest bardzo fajnie, a później nagle ta druga strona zaczyna się zachowywać nie tak, zaczyna nie odpisywać na wiadomości od razu, zaczyna gdzieś znikać, mieć jakichś podejrzanych znajomych, albo takich, których ty nie akceptujesz, albo czegoś nie powiedziała, coś ci podpadło i zaczynają się kłótnie, to warto zwrócić uwagę na to, że kiedy pojawi ci się taka myśl w głowie, to to jest moment, żeby zainicjować zmiany w życiu. Dlatego, że od tej myśli może być już tylko krótka droga do rozpadu tej relacji. Właśnie z powodu tej myśli. Czyli jak to jest, że myśl może być aż tak destrukcyjna? Może tak być, dlatego że najmniejszy jakiś znak może spowodować, że ty nie jesteś w stanie się uspokoić, dopóki partner nie zapewni cię, że wszystko jest okej. Ale jeśli tego nie zrobi, to twój czujny system ostrzegania może cię zgubić. Najgorsze jest to, że osoby o stylu przywiązania lękowym często wiążą się z osobami o stylu przywiązania unikającym, który charakteryzuje się tym, że jeżeli będzie poproszony o jakieś deklaracje, zapewnienia, czy jakieś uspokajacze, on może zrobić odwrotnie. Czyli może tego nie chcieć zagwarantować i może się poczuć osaczony i może zechcieć zrobić krok w tył, co znowu spowoduje po drugiej stronie jeszcze większe lęki. A więc, jeżeli uruchamia ci się jakaś taka myśl, pojawia się, myśl jest impulsem elektrycznym w naszym mózgu i ona się pojawia i na przykład ona mówi, dlaczego ona spotyka się z tymi kolegami? Powiedzmy, że się spotkała na siłowni z kolegami, albo poszła na siłownię z kolegami, albo do parku, albo do biblioteki, gdziekolwiek. I w twojej głowie pojawia się myśl, że może coś się stanie, że może już ona się bardziej kimś zainteresuje. Więc trzeba tą myśl złapać i zastosować jakieś sztuczki, żeby ona nie zawładnęła cię całkowicie. Czyli można na nią spojrzeć, popatrzeć, jaka ona jest, można ją ocenić, do jakiej grupy się kwalifikuje. Na przykład jest to myśl oceniająca albo jakakolwiek by ona nie była, ona jest tylko myślą. Ona nie jest prawdą. Więc zawsze warto skupiać się na faktach, że jeżeli jesteś w relacji, to najprawdopodobniej ta druga strona ciebie wybrała i chce z tobą być i nie interesują ją jej inne możliwości, bo wybrała ciebie. To znaczy, że chce z tobą być. I jeżeli zacznie być przepytywana, to może poczuć się tak, jakby ktoś jej nie ufał. I mało prawdopodobne, że ta twoja myśl jest prawdziwa. Jakie są fakty? Czy ta myśl może mieć uzasadnienie? W większości przypadków nie. W większości przypadków od tej myśli się zaczyna psucie w relacji. I teraz druga rzecz. Jeżeli pojawiają ci się takie myśli na temat drugiej osoby, to najprawdopodobniej masz w sobie styl przywiązania lękowy i to może być spowodowane właśnie tymi mechanizmami. Czyli uruchamiają się mechanizmy, które mają zapobiec temu, żeby nie cierpieć. I warto spojrzeć właśnie wtedy w siebie, zobaczyć, co się ze mną dzieje, czego ja się boję, co się może stać, na co ja się chcę przygotować, dlaczego ja chcę teraz włączyć jakąś kontrolę, która przed czym miałaby mnie ochronić, co tam jest pod spodem, czego się boję. Dlatego, że to się będzie powtarzało w każdej relacji i nic nam nie da kontrola i pilnowanie partnera. Dlatego, że każdy chce być wolnym człowiekiem i związek to jest wybór, to nie jest przymus. Jeżeli nawet druga strona zechce odejść, to ma do tego prawo.
Tak samo jak my mamy do tego prawo. I warto jest budować sobie odporność psychiczną i być w stanie przyjmować emocje takimi, jakie one są, odczuwać je w ciele, aby nie budować takich silnych mechanizmów obronnych, które odłączają nas na chwilę od emocji, ale te emocje nie znikają, tylko gdzieś usadawiają się w nas i obrastają jakimiś maskami, jakimiś mechanizmami i będą się rwały do wydobycia, bo emocje pogrzebane żywcem nie znikają, jak powiedział Freud. Jest to energia, która będzie chciała się uwolnić, więc będziemy mieli ku temu okazję w życiu. Będziemy mieli jakieś sytuacje, w których będziemy je mogli poczuć. A więc, jeśli pojawiają ci się w głowie takie myśli, że partner robi coś, co może zagrażać waszej relacji, to najprawdopodobniej jest to tylko w twojej głowie. Najprawdopodobniej nic złego się nie dzieje. Najprawdopodobniej twoje ego chce ciebie chronić przed cierpieniem, którego najprawdopodobniej nie będzie. A jeżeli by się pojawiło, to jest do przeżycia. Wszystkiego dobrego. Beata Prysok, Rozwój Osobisty.